Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marcin Kuryło, reprezentuję firmę B C C. Witam na kolejnym webinarze. B C C Webinars jest cykl naszych spotkań. Temat dzisiejszego webinara to budowa klastra R S A, bezpieczna weryfikacja tożsamości użytkownika. Webinar poprowadzi Kamil Kuczkowiak. Za chwilkę oddam mu głos, ale ponieważ jest z nami spora część osób, które po raz pierwszy uczestniczą w naszym webinarze, to pozwolą Państwo, że w kilku słowach opowiem o naszej firmie. B C C to trzy centra kompetencyjne: B C C S A P Experts, B C C Data Centers i B C C Software Factory. Jeżeli chodzi o S A P, jesteśmy liderem na rynku. Realizujemy projekty na całym świecie, zarówno usługi wdrożeniowe, integracyjne, serwis aplikacyjny, maintenance, pełna oferta rozwiązań i technologii S A P. Posiadamy dwa centra Data Center, niezależne od siebie w różnych lokalizacjach, bezpieczne i w oparciu właśnie o nasze Data Center realizujemy kompleksową ofertę utrzymania i optymalizacji I T. Cloud computing, hosting zarządzany, wsparcie administracja systemów, dużo wokół bezpieczeństwa I T. Ostatni nasz obszar, B C C Software Factory, to projektowanie, rozwój i utrzymanie oprogramowania. Realizujemy, przygotowujemy aplikacje dla dowolnych procesów w firmie i dowolnych scenariuszy współpracy między partnerami. Do takich najbardziej sztandarowych naszych rozwiązań to jest B C C E C M, BOffice i Etistrada. I to by było, proszę Państwa, na tyle, jeżeli chodzi o krótki wstęp. Jeżeli będą Państwo mieli jakiekolwiek pytania w trakcie webinara do prowadzącego, to bardzo proszę o korzystanie z okienka czatu, który jest na tym panelu o oprogramowaniu po prawej stronie. Ja już oddaję głos Kamilowi, życzę Państwu udanego webinara i zachęcam do zadawania pytań. Dziękuję uprzejmie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak kolega wspomniał, ja nazywam się Kamil Kuczkowiak i mam przyjemność powiedzieć Państwu kilka słów na temat R S A w kontekście rozwiązania klastrowego. O czym w ogóle będę tutaj mówił? Na początku wspomnę w ogóle, czym tak naprawdę są tokeny R S A, po co i dlaczego warto je stosować. Następnie przejdę do takiego krótkiego wprowadzenia, czym są klastry, jeżeli chodzi o rozwiązania I T. Powiem kilka słów na temat wad i zalet takiego rozwiązania i przejdę do sedna w ostatnim punkcie, czyli do klastra związanego właśnie z technologią R S A. Czym zatem są tokeny R S A? Jest to rozwiązanie, które oferuje nam Security Dynamics i korzysta ono z dość popularnego algorytmu właśnie o nazwie R S A. Jest to algorytm oparty o faktoryzację bardzo dużych liczb pierwszych.
Po co w ogóle korzystać z takiego rozwiązania? Dzięki R S A mamy możliwość na wielopoziomowe uwierzytelnianie. Dzięki temu wzrasta nam poziom bezpieczeństwa, gdyż oprócz standardowego dostępu do zasobów, gdzie użytkownik może korzystać tylko z jakiegoś hasła, na przykład ustawionego przez administratora danej organizacji, dodatkowo też możemy wymusić, że krokiem, który w tym procesie uwierzytelniania będzie konieczny, będzie wprowadzenie właśnie passcode'u, który generuje nam losowo taki token. Tokeny, tak jak widać je na tych dwóch rysunkach na samym dole slajdu, oparte są o jednorazowe kody. Mamy dwa rodzaje tokenów, tak jak Państwo widzicie. Token sprzętowy, obecnie już chyba trochę rzadziej wykorzystywany. Zakładam, że część z Państwa pewnie miała styczność, choćby na przykład kiedyś popularne takie tokeny były, jeżeli chodzi o dostęp do usług bankowych. Po prawej stronie mamy natomiast przykład tokenu programowego, który dedykowany jest zarówno dla komputerów, jak i urządzeń mobilnych. Tokeny takie w określonej jednostce czasu, domyślnie jest to najczęściej też stosowane sześćdziesiąt sekund, generują losowy ciąg znaków. W przypadku tokenów sprzętowych jest to ciąg sześcioznakowy, w przypadku tokenów programowych mamy natomiast osiem znaków. Z tym, że tokeny programowe, które zarówno można sobie umieścić na komputerze, jak i na urządzeniu mobilnym, mają też dodatkowy feature, jakim jest PIN. Aby wygenerować taki passcode na tokenie sprzętowym, on jest po prostu co sześćdziesiąt sekund wyświetlany na tym małym wyświetlaczu, natomiast w przypadku tokenu programowego, w momencie kiedy uruchamiają Państwo aplikację, najpierw należy wprowadzić czterocyfrowy PIN. W momencie, kiedy ten PIN jest poprawny i zostanie przez serwer zweryfikowany jako prawidłowy, generowany jest wówczas dopiero passcode. Także w przypadku tokenów sprzętowych, o których, programowych, o których tutaj szerzej będę mówił, mamy ten dodatkowy poziom zabezpieczenia. Jest to moim zdaniem skuteczniejsze i lepsze rozwiązanie. Tematem tej prezentacji jest klaster R S A, także też krótko powiem, czym w ogóle jest rozwiązanie klastrowe. Klaster w przypadku rozwiązań I T możemy potraktować jako zbiór, zestaw serwerów. Jeżeli chodzi właśnie o klaster, one nazywane są węzłami i współpracują one ze sobą. Możemy na przykład zbudować taki klaster, który będzie świadczył daną konkretną usługę, na przykład konkretna aplikacja będzie rozproszona pomiędzy kilka serwerów. W takiej sytuacji wówczas będziemy korzystać z mocy obliczeniowej wszystkich maszyn. Możemy też tutaj oprzeć się o to, co widzą Państwo w punkcie drugim, czyli o redundancję, czyli sytuację, kiedy na jednym serwerze mamy daną usługę, aplikację. Drugi serwer również ma zaimplementowaną tę samą usługę i działa w trybie Active-Passive, czyli jeden serwer jest serwerem głównym, Korzystamy z niego powiedzmy na co dzień, wykorzystując daną usługę. W przypadku, kiedy dochodzi do jakiejś awarii, przerwy technicznej na, na danej maszynie, wówczas w związku z tym, że jest to tryb Active Passive, druga maszyna, która ma zaimplementowaną do, dokładnie tę, tę samą usługę, staje się maszyną główną. Także w, dzięki rozwiązaniu klastrowemu nie mamy przerw w dostępności danego rozwiązania. To, o czym już wspomniałem, czyli dzięki rozwiązaniu klastrowemu mamy większą wydajność zaprojektowanego środowiska. Zarówno jeżeli chodzi o aplikację, którą mamy redundantną, możemy swobodnie skalować maszyny, które świadczą daną usługę, tak również w przypadku aplikacji, która jest rozproszona pomiędzy kilka jednostek, pomiędzy kilka węzłów, taką wydajność możemy też odpowiednio sobie wyskalować i zwiększać. Warto też wspomnieć o tym i pamiętać, że nie wszystkie aplikacje i nie wszystkie rozwiązania możemy wykorzystać w oparciu o schemat klastrowy. Przykładem takich aplikacji, rozwiązań, oprócz tego, że oczywiście jest to R S A, o klaster oparte jest również domena Active Directory, czyli usługa Windowsowa, czy też na przykład Microsoftowa usługa certyfikatu. Każda usługa, każde rozwiązanie ma oczywiście swoje wady i zalety. Zaletami rozwiązania klastrowego jest niewątpliwie wyeliminowanie pojedynczego punktu awarii. W przypadku, kiedy dochodzi do awarii jednego z węzłów, jeżeli jest to redundancja, to drugi węzeł przejmuje funkcję głównego i nie mamy wówczas przerwy w świadczeniu danej usługi. Jest zachowana ciągłość. Jeżeli natomiast dana usługa jest rozproszona pomiędzy kilka maszyn, wówczas w przypadku, kiedy dana maszyna zostanie wyłączona z użytku, pozostałe maszyny znajdujące się w klastrze przejmują odpowiedzialność tej maszyny, czyli ten pojedynczy punkt awarii w obu przypadkach jest wyeliminowany. Jest to związane właśnie z tym, o czym już, już krótko napomknąłem, czyli wysoka dostępność świadczonej usługi. Rozwiązanie jest całkowicie skalowalne, czyli zarówno możemy sobie dostawić nowy węzeł do takiego klastra, jak też swobodnie zwiększyć zasoby na konkretnej maszynie. Nie mamy niedostępności w przypadku prac serwisowych. Często dochodzi do sytuacji, kiedy na przykład powiedzmy klaster oparty o rozwiązanie Microsoftowe, pojawiają się nowe łatki bezpieczeństwa wypuszczone przez producenta, które należy co jakiś czas instalować. W przypadku instalacji na jednym z węzłów takiej łatki drugi węzeł zapewnia nam ciągłość usługi.
Oczywiście też, jak każde rozwiązanie, są pewne wady. W przypadku klastra mamy konieczność zaangażowania dodatkowych zasobów. Poza tym, że jest to jeden komputer, fizyczna maszyna bądź maszyna wirtualna, wymaga to też, tak jak sama idea klastra mówi, postawienia dodatkowych maszyn, czyli wykorzystania dodatkowych zasobów naszego środowiska. Musimy pamiętać o tym w takiej sytuacji, że administrujemy kilkoma maszynami. To, o czym już mówiłem, na przykład w kontekście wgrywania poprawek, nie wystarczy to zastosować wówczas na jednej maszynie, tylko musimy pamiętać, żeby odpowiednio administrować wszystkimi maszynami, które są składową klastra. I to, o czym już wspomniałem, czyli rozwiązanie klastrowe nie jest dedykowane do dla wszystkich aplikacji, jakie można zastosować w danym środowisku, w danej branży. Teraz przejdźmy do sedna tej prezentacji, czyli czym jest w ogóle klaster R S A. Klaster R S A, jak sama nazwa wskazuje, będzie opierał się o co najmniej dwa węzły. Będzie to węzeł główny i węzeł zreplikowany. Dane pomiędzy takimi węzłami są synchronizowane, dzięki czemu nie mamy niespójności danych. Wiąże się to z sytuacją, gdzie na przykład wydając nowy token dla użytkownika na jednym z serwerów, drugi serwer, serwer po jakimś czasie określonym w konfiguracji synchronizuje sobie te dane i również zostanie poinformowany o tym, że token o konkretnym numerze I D został już zarezerwowany i nie może być ponownie wykorzystany. Komunikacja między serwerami w klastrze R S A odbywa się po protokole T C P na widocznych tutaj portach, czyli siedem tysięcy dwa, osiemnaście dwanaście, osiemnaście trzynaście. Dzięki rozwiązaniu klastrowemu R S A mamy możliwość obsługi tokenów, to główne zadanie tego rozwiązania. Wiąże się to z wydawaniem tokenów użytkownikom, resetowaniem pinu. Tak jak Państwo pewnie pamiętają, wspominałem, że tokeny programowe mają to do siebie, że pojawia się ten dodatkowy poziom zabezpieczeń, czyli czterocyfrowy PIN, który pozwala na wygenerowanie dopiero passcode'u, który wykorzystywany jest w połączeniu do konkretnych zasobów sieciowych. Tokeny takie również możemy odbierać użytkownikom z poziomu konsol, o których powiem za chwilę. Możemy zarządzać użytkownikami, ich dostępem. Co istotne, tak jak mówiłem, mamy spójność danych na obu serwerach. Instancja główna, która w danym momencie obsługuje całą komunikację między użytkownikami, którzy generują sobie passcode'y, Pozwala na przesył danych do repliki. Dzięki temu mamy właśnie tę spójność danych. Oczywiście należy też uwzględnić taką sytuację, kiedy instancja główna jest niedostępna. Wówczas instancja repliki, którą mamy zaimplementowaną w swoim środowisku, przejmuje jej funkcję. Na niej obsługujemy cały transfer związany z tokenami, czyli wydawanie i obsługę. W momencie, kiedy przywrócimy do użytku instancję główną, dane takie ręcznie należy sobie z odpowiedniej konsoli zreplikować, aby była spójność danych po obu stronach klastra. Tak jak wspominałem, klaster R S A opiera się o dwie instancje. Mamy instancję główną, czyli primary instance, i instancję repliki, czyli replic instance, o której powiem za chwilę. Instancja główna, którą należy powołać w pierwszym kroku, powoływana jest z poziomu wirtualizacji VMware vSphere z gotowego appliance'u, który udostępnia nam producent. Jest to po prostu system linuxowy wraz z już wgranymi, gotowymi komponentami, które wystarczy wdrożyć na maszynę i skonfigurować w kolejnym kroku za pomocą kreatora. Konfiguracja taka związana jest z standardowymi krokami, czyli ustawienia sieciowe, nadanie adresu, adresacji I P, czy też ustawienie czasu, czyli komunikacja z serwerem N T P P. W kolejnym kroku, w momencie kiedy inicjujemy taką instancję główną, należy również wgrać certyfikat, który generujemy sobie z poziomu też tego appliance'u, aby połączenie do konsol, bo każda z instancji oferuje dwie konsole, było, odbywało się po H T T P S-ie, czyli połączenie było szyfrowane. Tak jak wspomniałem, mamy dwa rodzaje konsol. Pierwsza z konsol to Operation Console. Tutaj, jak Państwo widzą, w prawym górnym rogu tego slajdu widzimy, że jest to instancja główna naszego klastra. Z poziomu tej konsoli mamy możliwość zarządzania administracyjnym całym środowiskiem. Korzystając z niej możemy na przykład wgrywać poprawki, które dostarcza producent. Możemy też zarządzać całą komunikacją, która odbywa się między instancją główną a repliką. Z tego poziomu na przykład, o czym wspomnę za chwilę, generujemy pakiet, aby w ogóle powołać instancję repliki. Drugą konsolą, którą w każdym przypadku również powołujemy, stawiając instancję, jest konsola Security. Z poziomu tej konsoli mamy możliwość zarządzania użytkownikami. Tutaj właśnie wydajemy tokeny, mamy możliwość ustawienia pinu i całej administracji związanej z tym rozwiązaniem.
Oprócz instancji głównej w klastrze pojawia się instancja repliki. Tak jak wspomniałem, instancja ta jest generowana z poziomu Operation Console w instancji głównej. Tutaj na obrazku załączonym widzą Państwo, że jest to dość prosty proces. Wybieramy opcję Deployment Configuration i generowanie pakietu nowej instancji. Wygenerowana zostanie paczka, którą zapisujemy sobie lokalnie i taki pakiet wgrywamy na powołanej maszynie z appliance'u, czyli tak jak w przypadku instancji głównej, najpierw powołujemy sobie maszynę z appliance'u, który dostarcza nam producent R S A. Następnie konfigurujemy sobie taki appliance, gdzie, tak jak wspominałem, dajemy ustawienia sieciowe, komunikację z serwerem M T P P, czy też właśnie w tym kroku możemy sobie ustawić, jaki typ instancji tworzymy. Tutaj właśnie określimy, że będzie to instancja repliki. Kilka dobrych praktyk również związanych z klastrem R S A. Stawiając takie rozwiązanie, należy pamiętać o tym, aby replika oraz instancja główna znalazły się na dwóch różnych, niezależnych hostach fizycznych. Wiąże się to z tym, że w przypadku, kiedy dochodzi do awarii jednego hosta, mimo tego, że mamy zapewnioną redundancję i ciągłość usługi, gdyż świadczona jest ona przez dwie maszyny, w przypadku, kiedy awarii ulegnie taki host, wówczas tak naprawdę, mimo że mamy zapewnioną redundancję, mamy niedostępność usługi. Także warto pamiętać o tym, że wdrażając takie rozwiązanie, powinny obie maszyny znaleźć się na dwóch różnych, niezależnych hostach. Wszystkie operacje, które wykonujemy, wykonywane są na instancji głównej. Tak jak wcześniej już wspomniałem, dane, które instancja główna przechowuje, są rozpropagowywane na wszystkie instancje repliki, które mamy w danym klastrze, bo oprócz tego, że możemy powołać sobie jedną taką replikę, może ich być kilka do nawet piętnastu takich instancji repliki. To już jest związane z licencjonowaniem, licencją, jaką u producenta sobie wykupimy. Co do dobrych praktyk należy również pamiętać o tym, że jeżeli mamy w klastrze kilka maszyn, to w przypadku, kiedy producent wydaje zbiór poprawek, aby spójność na wszystkich systemach została zachowana, należy takie poprawki wgrywać na każdej z instancji, które znajdują się w klastrze. Z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo Kamilowi. Spojrzę tylko, czy są jakieś pytania z Państwa strony. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to teraz jest właściwy moment. Jeżeli pytań nie ma, to bardzo dziękuję za uczestnictwo. Informuję, że webinar był nagrywany, także wkrótce wrzucimy go na naszą stronę internetową i pewnie wyślę do Państwa maila z linkiem i z informacją, że już jest. Gdyby ktoś z Państwa chciał go obejrzeć jeszcze raz lub komuś polecić, to, to zachęcamy. Jeszcze raz dziękuję za uczestnictwo. Do usłyszenia na kolejnych webinarach z naszym, naszego cyklu. Dziękuję bardzo, kłaniam się.